Cześć, ja jestem Doveris i witam was w kolejnym odcinku z gry Runes of Magic. Zaczniemy sobie od wylosowania jednego stata za łuski Firiusa. Zobaczymy, czy poleci nam coś dobrego. Siła, zręczność, więc niestety bez szału. Jak widzicie, mamy też jajo świętego zwierzątka. Poleciało mi w momencie, gdy dropiłem sobie przedmioty na ukończenie wszystkich misji dziennych, więc sobie za chwilkę to również wystawię na aukcji. Dostałem ponadto od jednej osoby dwa takie kamienie many, lecz ta osoba nie życzyła sobie, aby jej nick przedstawiać na, na wizji, więc po prostu personalnie ci dziękuję. Jeżeli to oglądasz, to doskonale wiesz, że to o ciebie akurat chodzi. Ponadto Oli bez zajawki znów nam wysłał parę miksturek na manę, więc sobie przyjmiemy, dziękuję raz jeszcze. Nadal niestety nie znalazłem jajka odpowiedniego dla nas. Skoczę sobie teraz do pokojówki, zostawię ten przedmiot, a te dwa kamienie many to w sumie wyślę chyba na mojego alta. Chociaż może nie, zostawię je również u pokojówki, bo chyba tam jeszcze będę miał ze dwa sloty wolne. Nie wiem, czy je użyję, co najwyżej do jakichś itemków yy, <laughs> tak zwanych brudnych, yy, ponieważ nie są to staty, które będę chciał wkładać w docelowe itemy. Jak widzicie, już mamy praktycznie całe miejsce zapchane tutaj, ale no niestety musimy jeszcze jakoś zmieścić te dwie dodatkowe rzeczy. No i ten pasek jeszcze musi wejść. Teraz możemy wyrzucić już na wybrzeże Łkań i kontynuować wykonywanie misji. W pierwszej kolejności udamy się do tego klanu Ajak, jak wspominałem w poprzednim odcinku. Przedmioty na misje dzienne dropiłem sobie tutaj w klanie Krwawego Kła, gdyż potrzebujemy tam dziesięć szkieletów. Misję tą oddajemy u takiej postaci, która stoi przy tym mostku. Ponadto w tym samym miejscu ją pobieramy, więc idzie to bardzo sprawnie i dzięki temu w jakieś piętnaście minut zdążyłem wydropić i oddać dosłownie dziesięć misji dziennych. Więc na dzisiaj mamy już z tym spokój, możemy się skupić wyłącznie na wykonywaniu zadań. I przyjmujemy pierwszą misję dnia dzisiejszego. Musimy zdobyć kilka muszli i głównie polega to na podnoszeniu tych przedmiotów z tej lokacji, więc sobie tutaj chwilkę pobiegam i to zrobię. Ukończyłem też dzisiaj tą śnieżną krainę eventową i zobaczcie, co nam poleciało. Wierzchowiec na stałe już, co najważniejsze, więc mamy do końca gry już spokój, jeżeli chodzi o wierzchowce. Nie jest on najszybszy, ponieważ prędkość ruchu zwiększa o sześćdziesiąt pięć procent. Zawsze mogłoby być to dziesięć procent więcej, ale i tak nie będę narzekał oczywiście. Dzięki zdobyciu takiego wierzchowca zaoszczędzamy tak naprawdę wiele diamentów, które musielibyśmy wydać, jeżeli chcielibyśmy wejść w posiadanie takiego wierzchowca na nieokreślony czas. A w związku z tym mogę w sumie wyrzucić sobie te inne wierzchowce w workach, które są chociażby na siedem dni. Zawsze to troszkę więcej miejsca na przyszłość. Tego reniferka sobie może zostawię. Chociaż nie, no bez sensu. Zobaczę, jaką on daje prędkość ruchu. Też sześćdziesiąt pięć procent, więc to się mija z celem raczej. Tutaj również ten niedźwiedź jest. Jeszcze mamy ten snowboard taki na siedem dni.
I może to będzie dawało większą prędkość ruchu? Nie, też sześćdziesiąt pięć procent niestety. Ale może najpierw tego dysku poużywamy sobie przez siedem dni dla drobnego urozmaicenia, ponieważ już do końca gry prawdopodobnie będziemy jeździć na, na tamtym wierzchowcu, więc jeszcze się na niego napatrzymy z pewnością. Misja tutaj wykonana, możemy już udać się do wioski wiatrogłazów. Też jeszcze sprawdzę w pierwszej kolejności, czy nie ma tego bisanga przypadkiem tutaj na plaży przy zatoce. I w sumie wierzchowca na stałe możemy wrzucić w taki plecak pomocniczy, gdzie nie będzie nam miejsca zajmował. I dokładnie już mamy pierwszego naszego wierzchowca. Mamy tutaj dziesięć miejsc, jak widzicie. I z tego co widzę, jest to wierzchowiec, na którym mogą jeździć dwaj gracze jednocześnie, więc mogę zabierać innych na przejażdżkę. Prawdopodobnie mi się to nie przyda w najbliższej przyszłości, ale może kiedyś zobaczymy. Mamy też pięćdziesiąty szósty poziom. Od poprzedniego nagrania zdążyłem wbić poza wizją chyba jeden poziom jedynie, ale to wyłącznie poprzez oddawanie tych misji dziennych. A tego Bisanga niestety nie ma z tego co widzę. Może pozabijam kilka tych Lakoso tutaj i on się by pojawił. Tak też mówi misja zresztą. Tylko nie wiem, jak dużo będę musiał ich ubić. Poświęcę z dziesięć minut czasu, jeżeli się nie pojawi, to trudno. Przyzwę sobie jeszcze kryształ natury, ponieważ o tym zapomniałem oczywiście. Jednak sobie odpuszczę, spędziłem tutaj, nie wiem, z piętnaście minut i niestety, ale się nie pojawił przez ten czas, więc lecimy do wioski wiatrogłazów i tam będziemy kontynuować wykonywanie zadań. Nie kalkuluje mi się tutaj czekanie na to, aż się pojawi, ponieważ tracę w tym momencie tak naprawdę bonus do doświadczenia za inne misje, które zdążyłbym w tym czasie wykonać. Co prawda ten quest daje nam zdecydowanie więcej niż takie typowe zadanie, ale czas, jaki musimy poświęcić na, na to, aby wykonać tą misję, jest zdecydowanie większy od takiego typowego zadanka. Pozbieram sobie teraz wszystkie misje tutaj w okolicy tej wioski i będziemy je po kolei wykonywać. Musimy jeszcze udać się na sam szczyt tego klifu mówiącego wiatru nieopodal wioski wiatrogłazów i tam czeka na nas jeszcze jedno jakieś zadanie. Ponadto już dostajemy misję tak naprawdę na instancję na tej mapie. Są to misje na pięćdziesiąty piąty poziom, ale nie mamy szans ich wykonać na ten moment. Myślę, że nie powinienem zginąć spadając stąd, więc sobie skrócimy drogę. Tylko dwa tysiące H P straciliśmy. Mam nadzieję, że nie powtórzę naszej <laughs> historii z Kanionu Diabła. Udamy się teraz tutaj na południe, zajmiemy się misjami w tym miejscu.
Musimy porozmawiać z tą postacią jeszcze i ją ochraniać, z tego co mówi quest, więc domyślam się, że za chwilkę będziemy musieli walczyć z jakimiś potworami. Dokładnie, właśnie została zaatakowana, więc musimy jej pomóc. Te potworki nie są dla nas wymagające w żaden sposób, więc questy nie będą stanowić tutaj problemu na pewno. Już tą jedną misję możemy oddać, ale najpierw musimy zdobyć jeszcze jakąś torbę z tych myśliwych. I w sumie już ta torba poleciała właśnie. Udamy się tutaj na południe jeszcze. Trochę żałuję, że skończyły mi się te eliksiry. Mógłbym się przejść do pokojówki i być może dałaby nam więcej, ale to zrobimy sobie później, gdy będziemy już w wiosce. Fajny ten wierzchowiec, ponieważ możemy poruszać się nim po wodzie i odrobinę to przyspiesza naszą rozgrywkę. Trochę te questy teraz nas ganiają po tej mapie i musimy znów udać się do zatoki. Musimy zdobyć jakieś błyszczące kule z krabów tutaj na wybrzeżu. Przy okazji lecą nam przedmioty do misji dziennej, więc i tak dobrze się składa. Już wszystko tutaj wykonaliśmy, możemy wracać do wioski wiatrogłazów. I w sumie wykorzystam ten moment, aby powiedzieć wam o pewnej kwestii, mianowicie nie wiem, czy przypadkiem nie będę zmuszony w zasadzie do tego, żeby troszkę zwolnić z dodawaniem kolejnych odcinków i prawdopodobnie będą się pojawiać one co dwa dni, ponieważ wraz z Nowym Rokiem przybyło mi trochę obowiązków i obawiam się, że nie zdążę utrzymać dotychczasowego tempa wrzucania tych odcinków. Ewentualnie można zrobić tak, że będę wrzucał codziennie, ale będą się zdarzały przerwy nawet jakieś trzy czy czterodniowe. Chociaż nie wiem, czy ma to sens tak naprawdę w takim wydaniu i jeżeli możecie, to prosiłbym was o waszą opinię w tej kwestii, ale według mnie będzie rozsądniejsze po prostu systematyczne wrzucanie odcinków, lecz po prostu no troszkę rzadziej. Ewentualnie może nie byłoby to co dwa dni, tylko jakieś cztery dni w tygodniu bym wybrał i pojawiałyby się właśnie te cztery odcinki tygodniowo. Jeszcze będę musiał to przemyśleć, mam jeszcze nadal troszkę odcinków na zapas nagranych, co prawda, ale mimo to już powoli raczej muszę myśleć o tym, aby wrzucać je troszkę wolniej. A teraz musimy znaleźć jakiś skarb tutaj w wiosce wiatrogłazów i ten piesek ma nam pokazać, w jakim miejscu on się będzie znajdował, lecz jego węch jest chyba troszkę zawodny mimo to i wskazuje nam również miejsca, gdzie są bezużyteczne przedmioty. Ale muszę przyznać, że misja stosunkowo ciekawa w porównaniu do tych innych. Jak się okazuje, tym skarbem jest chyba bukiet kwiatów, więc możemy go oddać już tutaj. Jednak ten bukiet nie był potrzebnym przedmiotem i musimy powtórzyć to zadanie, ponieważ piesek mi zniknął wcześniej.
Purpurowe pióro, to o to chodziło do tej misji w takim razie. No i możemy ukończyć już tego questa. Może teraz udam się kawałek tutaj na wschód, oddać to zadanie, ponieważ dostaniemy z tego prawdopodobnie kolejne. I my jesteśmy znów wysyłani do zatoki niestety. Więc po zrobieniu tego zadania będziemy musieli się tam przejść znów. Łańcuszek ten będzie polegał na ożywieniu, to znaczy uleczeniu bardziej tego dziwnego organizmu, jak jest podpisany, który tutaj leży. Później się dowiemy, co to jest konkretnie za stworzenie. Musimy zdobyć jakiś świecący pyłek z ważek. Poleciała nam kolejna złota magiczna kawia, to znaczy pierwsza podczas nagrywania odcinka, ale wcześniej, gdy, no tak jak wspominałem, gdy dropiłem te przedmioty na misje dzienne, poleciała mi jeszcze jedna. Zobaczmy, czy również to będzie jajo świętego. No niestety nie. Jest to jedynie runiczne zwierzątko, ale zawsze to tam troszkę złota do przodu. Średnio takie jest warte dwieście pięćdziesiąt tysięcy z tego, co pokazuje addon. Nie jest to mało tak naprawdę. Dam się jeszcze może na tą zatokę już, skoro i tak jesteśmy stosunkowo daleko od wioski. I wykonamy sobie to zadanie. Oddaliśmy przedmioty z tych motyli, to znaczy z ważek, i teraz musimy zbierać jakieś grzyby. Wykonałem właśnie wiele misji, które polegały na bieganiu od jednego do drugiego N P C ta w tej wiosce, a teraz możemy się już zająć walką z tymi zielonymi potworami mchowymi, z których lecą te grzyby właśnie do uleczenia tego dziwnego stworzenia, które tam leży. Walczę sobie z tymi potworkami z klanu Ayam i myśliwi są stosunkowo denerwujący, ponieważ za każdym razem unieruchamiają nas na w zasadzie pięć sekund. Ale potrzebujemy jeszcze tylko trzech sztuk jakichś liści od nich, więc powolutku to zadanie kończymy. I z tego co widzę, kolejne nas kieruje niestety znów na tą zatokę, więc troszkę tutaj musimy biegać. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć, trzymajcie się ciepło.